Już myślałem.
Ja już myślałem, że na wrotce będzie wjeżdżał do tego, do office'a i będę miał ciężko, nie?
Dlatego tam poleciałem od razu.
Ale ja zniknąłem, kurwa, po TTT.
Gościu obrócił.
No.
Dobra, panowie.
Ja się dopiero zacząłem strzelać, bo mega gówno też ja.
Trzeba odbić.
Sobie początek meczu.
Freddy Kamionka Gmina Burzenin? I heard that name in years.
Chodź ktoś każe za mną.
Idę.
Przejmij kontrolę nad Speedwayem. Short?
Obity?
Connect? Czysto?
Konek czysty.
Prawej schody.
Daleko jest, znajdę, uwaga.
Gość dwie kule z uspa dostał. Minus 40 ma jakieś.
Papier patrzę.
Myka czysta.
Smokuję.
Podchodzę galę.
Ała. Ja pierdolę, idę mnie pod nogi.
Patrzę lewo. Lewo chill.
Jest, jest, jest!
Dwóch tam. A kurwa. Nie, dobra, trzeba go raportować.
Ała.